To najtrudniejsze zadanie. Podajnik musi być idealnie dopasowany. Jak to wygląda? Będzie blisko, oby wiatr nie przeszkodził w rozkładaniu. Musimy być ostrożni. Zerwały się silne wiatry. Jeden podmuch może cisnąć podajnik, lub Tysona, 7 metrów w dół. Miej oko na podstawę podajnika. Alek, czy podajnik się przesuwa? Ma jeszcze kilkanaście centymetrów. Mamy flaka, podajnik się nie ruszy. Trzeba napompować koło, jeśli mamy przesunąć podejnik. Uzupełnię powietrze. Gotowe? Świetnie. Jak tam? Rozkładaj pas, ale ostrożnie. Nie ufam tym maszynom, zwłaszcza przy wietrze 80 na godzinę. Opuszczam. Ostrożnie i delikatnie. Podnieś. Chyba dobrze, jak ci się podoba, wygląda jak przesiewacz zaczyna. Jestem zadowolony, dopasowaliśmy podajnik do Big Reda. Krok po kroku to były ostatnie elementy. Włączam Big Reda. Niebawem zapanuje tu chaos. Idzie woda. Czas zarabiać porządne pieniądze. Proszę. Dwa przesiewacze działają. To wymagało sporo pracy. Teraz trzeba utrzymać taki stan rzeczy i liczyć, że będzie tak do końca sezonu.